Chag Sameach Jom Terua Veshana Tova. Przyjacielu i przyjaciółko, w ten nadchodzący piątek, 6 września 2013 roku, wieczorem od zachodu słońca wchodzimy w bardzo szczególny dzień. W tym dniu mamy dwa święta, święto Jom Terua oraz Dzień Szabatu. Podwójne błogosławieństwo od naszego Adonai. Hallelujah. W tradycyjnym judaizmie dzień ten był obchodzony w tym roku od wieczora w środę, 4 września, do wieczora w czwartek, 5 września. Zapytasz, przyjacielu, przyjaciółko, dlaczego w judaizmie mesjańskim my obchodzimy o 2 dni później? Otóż my nie obchodzimy później, ale raczej w czasie, kiedy ten dzień należy obchodzić. W Bereshit, w pierwszej księdze Mojżeszowej, wiersz 1:14, czytamy, że nasz Stwórca ustanowił światła na sklepieniu niebios po to, aby one, zacytuję Tobie, oddzielały dzień od nocy i były znakami dla oznaczenia Moadim. Tutaj słowo hebrajskie w tym miejscu jest Moadim, co znaczy wyznaczone czasy. Czyli aby oddzielały dzień od nocy i były znakami dla oznaczenia Moadim, dni i lat. Dalej czytamy we Wajkra, czyli w trzeciej księdze Mojżeszowej, 23 rozdział, 24 wiersz, czytamy tak. Powiedz synom izraelskim tak. W miesiącu siódmym, pierwszego dnia tegoż miesiąca będziecie mieli dzień odpoczynku, dzień pamiętny, obwołane trąbieniem święte zgromadzenie Mikra Kodesh. Zatem na nieboskłonie musi pojawić się znak i tym znakiem dla Jom Terua jest pojawienie się pierwszego sierpa księżyca w siódmym miesiącu. I właśnie w ten piątek pojawi się pierwsze światło księżyca, naznaczające w ten sposób rozpoczęcie się pierwszego dnia siódmego miesiąca, zwanego w tradycyjnym judaizmie jako Tishri, a w zapisie biblijnym nazwa tego miesiąca jest Etanim i znajdziecie to w drugiej Księdze Królewskiej, 8 rozdział, 2 wiersz. Brak takiego znaku zatem na nieboskłonie jest brakiem dowodu na to, że ten dzień nastał. Przyjacielu, przyjaciółko, wspólnota judeo-mesjańska zachowuje Jom Terua dokładnie według mitzwot, jakie przekazał nam Adonai.
Święto Jom Terua, czyli Dzień Trąbienia, niesie ze sobą wiele poselstw i trudno by to było, żeby wszystkie w tym momencie omówić, ale chciałbym zrobić jakiś taki główny zarys. Jednym z głównych z nich, z tych poselstw, jest trąbienie. Ma to być, jak pisze w Wajkra trzeciej Mojżeszowej 23, wiersz 24, dzień pamiętny obwołane trąbieniem Mikra Kodesz, święte zgromadzenie. O tym więcej za chwilę. Inny aspekt, również ważny, tego święta i rozpoznanie, jest to rozpoznanie tego, że doszliśmy do rozpoczęcia nowego roku w kalendarzu cywilnym Izraela. Biblia mówi, że początek miesiąca Awiw na wiosnę, to jest czas, kiedy jest Pascha, Pesach, jest to miesiąc, w którym rozpoczyna się dla nas nowy rok we roku liturgicznym. Właśnie licząc od pierwszego dnia Awiw, teraz dotarliśmy do pierwszego dnia siódmego miesiąca, do dnia Jom Terua. Dlatego w tym dniu składa się wzajemnie dwie formy życzeń. Jedna, pierwsza z nich, Chag Sameach Jom Terua. Każdy mówi dla siebie nawzajem. To znaczy radosnego święta Jom Terua. Inne pozdrowienie to jest Shana Tova, dobrego nowego roku. Tradycyjnie spożywamy w tym dniu jabłka z miodem. Tego dnia te jabłka z miodem mają nam przypominać o słodkości nowego roku. Roku cywilnego oczywiście. Dodatkowo, zamiast pieczenia na tradycyjnej plecionej chałki, na ten dzień Jom Terua przygotowujemy chałkę, która wygląda w formie zwijańca, która przypomina nam koronę, która przypomina nam koronę Króla Królów, Jeszua Hamaszijach, który na ten czas ma powrócić. W tradycyjnym judaizmie ten zwijaniec jest interpretowany inaczej. Tam, ponieważ nie rozpoznają Jeszua, nie rozpoznają Mesjach, ten zwijaniec jest symbolem powrotu do tego właśnie dnia, do cyklu, zakończenia cyklu tego roku oraz do wzrastania w wierze, ponieważ ten zwijaniec w środku troszeczkę się podnosi, gdy jest wypiekany. My w judaizmie mesjańskim, w naszych wspólnotach zwracamy w tym czasie centralną uwagę na tematykę przygotowania się do Jom Terua oraz na tematykę znaków czasów i tego, co ma się wydarzyć podczas przyjścia Jeszua Hamaszijach.
Pamiętajmy, że każde z Moadim, czyli z wyznaczonych świętych czasów, jest cieniem i lekcją poglądową, a zarazem i proroctwem. Proroctwem czego? Wypełnienia się dzieła zbawienia, które nasz Ojciec przygotował dla swojego ludu. Ludu, który to żyje na grzesznej ziemi, w cierpieniach, w trudach i oczekuje wypełnienia się tych proroctw i tych świąt. Szaul, Paweł, Szaul tak mówi o tych Moadim, czyli o tych wyznaczonych świętych czasach przez naszego Ojca. Napisał w liście do Kehili Judeomesjańskiej w Kolosach, drugi rozdział, wiersze 16-17, pisze tak. Niech więc nikt o was nie wydaje sądu co do jedzenia, picia, bądź w sprawie święta, czy nowiu, czy szabatu. Następny wiersz, drugi rozdział, 17, w wersji interlinear wskazuje nam poprawnie, o co tu chodzi, o czym Szaul mówi. Czasami w przekładach nie jest to wyraźnie pokazane, ale jeżeli pójdziecie do interlinialnej przekładu, wówczas zobaczycie, że te elementy, o których mówimy, te święta, nowie, szabaty, jedzenia, picia, są oznakami, albo inaczej mówić, symbolami wyznawców Jeszua HaMashiach. W interlinialnym przekładzie drugi rozdział Kolosian, 17 wiersz, pisze tak. To jest cieniem tych mających nastąpić zaś ciało pomazańca. Te słowa zaś to grecka partykuła, która jest spójnikiem i która można wielorako tłumaczyć. Na przykład zaś, przecinek a, przecinek natomiast, przecinek i i przecinek ale. Czyli tyle różnorakich można słów użyć, aby odnieść tą jedną partykułę. Inaczej mówiąc, zależy tu od intencji tłumacza, jaką wersję użyje, aby te zdanie przetłumaczyć. Jeżeli tłumacz będzie chciał użyć spójnik przeciwstawiający, użyje tak jak w tym przypadku zaś. Jeżeli będzie chciał użyć jako spójnik łączący, użyje i. I w przypadku spójnika łączącego te zdanie tak wygląda. To jest cieniem tych mających nastąpić i ciało pomazańca. Zobaczcie, jaka to jest spójnia tego zdania. Nie ma przeciwstawiania, jakiegoś podzielania, ale jest płynność.
Inaczej mówiąc, Szaul mówi tu w tym liście, że to właśnie wyznawcy Jeszua Hamaszijach mają zarezerwowane określenie tego, w jaki sposób oni będą zachowywać te elementy z Tory, które tu Szaul wspomniał, a w tym przypadku mówimy o świętach. Szaul zachęca nas, aby te święta, tak jak szabaty czy nowie księżyca, były obchodzone według brzemienia, jakie pokazał nam Jeszua Hamaszijach. W liście do Kolosan, drugi rozdział, wiersz 6, Szaul podkreśla jakby celowo, aby ktoś nie miał złudzeń, że chodzi tu o ustaloną drogę objawioną nam w życiu Jeszua. Szaul mówi w tym właśnie wierszu: w nim postępujcie, mówi o Jeszua, w nim postępujcie, zapuśćcie w niego korzenie, na nim dalej się budujcie i umacniajcie się w wierze, jak was nauczono, pełni wdzięczności. Szaul nawołuje nas do czystej duchowej relacji z Jeszua. Zapuśćcie w Niego korzenie. To jest nasza relacja z Nim. Jeśli zapuścisz, przyjacielu, przyjaciółko, w Nim swe korzenie, to każde święto, każdy moed, każdy z nich będzie dla ciebie, przyjacielu, przyjaciółko, wspaniałą radością, wspaniałą ucztą błogosławieństw i doznawaniem wielu wspaniałych darów od naszego Adonai. Będzie to również miłą wonią dla naszego Ojca, który jest w niebie. Jom Terua, do którego się zbliżamy, jest przecież świętem wskazującym na jego przyjście w chwale, w chwale Ojca, aby powołać do życia ze zmarłych swój lud, a tych, którzy będą przy życiu, aby przemienić i przenieść ich do Olam Haba, do świata, który ma przyjść. Jom Terua, czyli Dzień Trąbienia, ma zadanie co roku przypomnieć nam, abyśmy przygotowali się na jego powrót. Szaul zapowiedział takie wypełnienie się Jom Terua w liście do Tesaloniczan, 4 rozdział, 15 wiersz. A to wam mówimy na podstawie słowa Pana, że my, którzy pozostaniemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Mesjach, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu razem z Nim, porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana. I tak zawsze, zawsze, Olam Haba, i tak zawsze będziemy z Panem. Halleluja.
Dlatego ważnym jest, aby w Nim zapuścić nasze korzenie, w Jeszua Hamaszijach, aby postępować w Nim i budować i wzmacniać się w wierze w Nim, w Jeszua Hamaszijach. Szaul ostrzega nas, aby tylko czasem nie popaść w pułapkę zwiedzeń. Szaul mówi o tym w liście do Kolosan, 2 rozdział, 8 wiersz. Cytuję. Baczcie, aby kto was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą czczym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Hamaszijach, nie na Jeszua. W Mateuszu 11 rozdział, wiersz 30 czytamy: Jeszua mówiąc w przeciwieństwie do faryzeuszów i rabinów swego czasu, Jeszua mówi o swoim drodze, Haderech, o tym, jak naśladować, albo inaczej mówiąc, jak nieść jego jarzmo. Mówi tam, że jego jarzmo, czyli jego halacha, jest słodka, a jego brzemię lekkie. Przyjacielu, przyjaciółko, nie pozwól, aby jakieś tradycje ludzkie zniewoliły cię albo odciągły cię od przygotowania się odpowiednio i obchodzenia Jom Terua, bądź zaniechania obchodzenia Bożych Świąt, a w tym momencie mówimy o Jom Terua, bądź obchodzenia tego święta w niepoprawnym czasie. We wspólnocie judeo-mesjańskiej, przyjacielu, przyjaciółko, możesz poznać tę drogę Haderech Jeszua Hamaszijach. Nasze przygotowanie się i obchody mają na celu przygotować nas na ten wielki dzień powrota Królu Królów. Na dzień, w którym On przyprowadzi nas przed tron Ojca. Czy jesteś gotów? Czy przygotowałaś się? Czy w twoim domu możesz czuć aromę przygotowania się do Jom Terua? Czy dom jest posprzątany? Czy najpyszniejsze jedzenie przygotowane? Czy wszyscy jesteście ubrani na biało? Przyjacielu, przyjaciółko, zobacz, co o nas jest napisane w Hahit Galut Johanan, w objawieniu Jana w 7 rozdziale, 13 wiersz. I odezwał się jeden ze starców i rzekł do mnie, któż to są ci przyodziani w szaty białe? Skąd przyszli? Naszą tradycją jest już od wieków, aby przygotować się ubierać się na biało na ten dzień. Bo symbol białego ubioru jest symbolem naszego czystego i sprawiedliwego i świętego życia.
Wiersz 14 mówi: I rzekłem mu, Panie mój, Ty wiesz. A on rzekł do mnie, to są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali swoje szaty swoje i wybielili je w krwi baranka. Przyjacielu i przyjaciółko, my jesteśmy już w wielkim ucisku, w tych dniach właśnie. Ucisku różnych filozofii i zwiedzeń, które rozwalają rodziny, które chcą tą drogą chodzić, które rozwalają zgromadzenia judeomesjańskie. Te filozofie i zwiedzenia są zapowiedziane, że jeszcze będą cięższe niż są teraz. Bacz proszę na sytuację, jaka dziś się dzieje wokół Syrii i Iranu. To bowiem będzie to, co się dzieje tam, będzie miało wpływ nie tylko na Izrael, ale i na cały świat. Dlatego ważnym jest dla nas na ten czas przygotowania się, aby nas ten czas nie zaskoczył, jak przyjdzie czas jeszcze większego ucisku. Ale byśmy byli wzmocnieni, wkorzenieni w Jeszua i mogli wytrwać do końca i wyprać swoje szaty i wybielić je we krwi baranka. O tych, którzy to uczynią, czytamy dalej w Objawieniu 7 rozdział, 15 wiersz. Dlatego są przed tronem Bożym i służą Mu we dnie i w nocy w świątyni Jego. A ten, który siedzi na tronie, osłoni ich obecnością swoją. Wiersz 16. Nie będą już łaknąć ani pragnąć i nie padnie na nich słońce ani żaden upał, ponieważ baranek, Jeszua Hamaszijach, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasł i poprowadzi do źródeł żywych wód, Maim Chaim, do żywych wód i otrze Bóg wszelką łzę z ich oczu. Zatem, przyjacielu, przyjaciółko, każda z łez, która spływa po twoim policzku, nasz ukochany Ojciec otrze ją, bo tak Cię ukochał w Jeszua Hamaszijach. Pragnę Ci życzyć, abyś Ty, przyjacielu, przyjaciółko, abyście wyprali swoje szaty, wybielili je we krwi baranka na ten dzień Jom Terua, na ten dzień trąbienia. A jak usłyszycie szofary, abyście byli radośni i abyście przygotowali się na ten dzień, w którym On przyjdzie, bowiem ten dzień jest zapowiedzią Jego powrotu. Wobec tego życzę Ci, przyjacielu, przyjaciółko, aby Twoje imię było zapisane w Księdze Żywota. Chag Sameach Jom Terua Veshana Tova. Shalom, shalom.